Cześć kochani, witajcie z powrotem na kanale testowANKA i rozgoście się w moim kalendarzowym królestwie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mamy nowy sezon, nasza playlista już powoli rośnie, także nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku, bo wtedy nie przegapicie kolejnego odcinka, a ja te wszystkie odcinki oczywiście Wam gdzieś tutaj podlinkuję, także na pewno będziecie mogli zobaczyć u mnie kalendarz już z Rituals i z Avonu, a dzisiaj otwieramy jeden z moich ulubionych kalendarzy. Odcinek w sumie miał być wczoraj, ale się nie wyrobiłam, bo miałam urodziny, ale dzisiaj będziemy razem otwierać jeden z kalendarzy, bo mają ich w tym roku więcej, chyba trzy czy cztery. Mam kalendarz od Makeup Revolution. W tym roku postawiłam na kolekcję Ultimate Glamour. Mają jeszcze ciemne kalendarze, ale ten, popatrzcie, jak on pięknie wygląda. Nie wiem, czy widać w kamerze, jak on się pięknie mieni. Jest różowy. No i zobaczymy, co jest w środku. Ja tradycyjnie nie sprawdzam, co jest w środku przed nagraniem tego wideo, także będziemy wszyscy razem tutaj na ekranie otwierać. Jeszcze od czasu do czasu, mimo że otwieram te kalendarze już z Wami chyba od czterech lat, e, zdarzają się pytania, dlaczego tak wcześnie, bo dopiero mamy wrzesień. Te kalendarze wychodzą dość wcześnie, a to dlatego, żeby dać Wam szansę rozeznania się, jakie wszystkie inne kalendarze są dostępne na rynku i żebyście wybrały sobie na czas przed świętami, nie jak już wszystko będzie wykupione, tylko właśnie na czas, żebyście wybrały sobie kalendarz, który Wam odpowiada, a który, tak jak powiedziałam, omijać szerokim łukiem. Ja Wam te kalendarze pokazuję. Jeśli chcecie mieć niespodziankę, to możecie sobie ten odcinek obejrzeć na przykład w grudniu. Ale wiem, że większość z Was jest ciekawa, co siedzi tutaj w środku, dlatego nie przedłużamy i otwieramy od razu ten kalendarz. Zaczynamy. Trzy, cztery. Wow! I jako że tutaj mamy pudełka, ale nie ma numerków, także otwieramy sobie po prostu od góry, żeby nie narobić bałaganu. W pierwszym pudełku znalazłam rozświetlający spray do utrwalania make-upu. Przechodzimy sobie od razu do pudełka numer dwa. Te pudełka są przepiękne, na pewno ich nie wyrzucę. I mamy maskarę, czarną, pewnie czarną maskarę, ale zaraz zobaczymy, jaką ma szczoteczkę. No, szczoteczka jak na mój standard jest trochę za mało puchata, no ale będziemy testować. I przechodzimy sobie do pudełka numer trzy.
Uuu, co to jest? W pudełku numer trzy znalazłam Eye Primer, czyli bazę pod cienie. Jestem ciekawa tego produktu, bo w sumie paletki z Makeup Revolution są dość fajnie napigmentowane i powiem Wam szczerze, że z trwałością też wcale nie jest tak źle. Także jeśli to ma jeszcze przedłużyć życie e, naszych cieni na, <laughs> na powiekach. Przechodzimy sobie do czwórki, chyba czwórki. I co tutaj jest? Słuchajcie, na bogato! Nie jeden produkt, ale dwa. I mamy dwie pomadki. Nie gniewam się, nie gniewam się. Zaraz zobaczymy, jakie kolorki. Popatrzcie, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Bardzo fajny, nudziakowy duet. Kilka z Was mi komentowało, że czemu nie robię swatchy wszystkich produktów, które siedzą w kalendarzu, a to po prostu dlatego, że szkoda mi rozpoczynać produkty, których wiem, że na przykład nie używałabym nigdy, a już sobie zaplanowałam, że pod koniec tego sezonu kalendarzowego robię wielką paczkę właśnie takich produktów, które wiem, że albo mi nie pasują kolorystycznie, albo po prostu mam już ich za dużo. Robię paczkę i będziemy losować takiego naprawdę mega zwycięzcę. Koniecznie zostańcie ze mną na kanale, bo warto, warto, na pewno będzie warto. A my przechodzimy sobie do kolejnego pudełeczka. I kurczę, pudełka robią się coraz głębsze, coraz większe. Lubimy to i znowu mamy, słuchajcie, na bogato. Teraz mamy trzy produkty w środku i mamy zestaw pędzli. Zestaw trzech pełnowymiarowych pędzelków do blendowania. Super mięciutkie, także wydaje mi się, że będzie się na nich fajnie pracowało. Chodzimy sobie do następnego okienka i co tutaj jest? Coś lata. Czy mi tam coś wypadło? Mamy trzy błyszczyki do wyboru do koloru. Jeden ze srebrem, jeden ze złotym i jeden chyba taki różowy, neutralny. Ja szczerze Wam powiem, że za błyszczykami nie przepadam. Może tylko do zdjęć, ale no nie jestem w stanie <laughs> znieść tego uczucia, jak ci się e, włosy przyklejają do ust. No, no nie jestem, po prostu to jest, to jest dla mnie po prostu jakiś kosmos. Także na pewno sobie to też rozlosujemy. Teraz na jednym poziomie mamy dwa pudełka. Weźmiemy sobie pierwsze. Co tutaj mamy? Mamy mini paletkę, ona się nazywa So Buttered. Piękne kolorki, wszystkie się mienią i wydaje mi się, że jak na podróż, jak znalazł. Ja się dobieram już od razu do drugiego.
Coś wygląda na to, że tak. A ta jest piękna, <laughs> to sobie na pewno zostawię, bo to bardziej takie moje kolorki. Tu już mamy maty. Ja uwielbiam maty z właśnie z dodatkiem tylko takiego złotego połysku, także no bardzo, bardzo mi się podoba. Na pigmentację tej paletki na pewno nie można narzekać. Próbuję Wam pokazać ten błyszczący kolor. Pięknie. Przechodzimy sobie do kolejnego pudełeczka, a Wy, mam nadzieję, że nie zapomnieliście, że nadal trwa rozdanie na moim kanale od Avonu. Bo już się nie mówi w Polsce Avon. Dobra, już mnie poprawiliście, już będę wiedziała, także od kalendarz od Avonu może trafić właśnie do Ciebie. A tutaj ja już się cieszę, bo mamy paletkę do twarzy, do konturowania. W ogóle popatrzcie, jak ta cała seria jest pięknie zapakowana. A tak prezentują się kolorki. Mamy kontur, mamy rozświetlacze. Ja rozświetlacze z Makeup Revolution uwielbiam, także super produkt. Wiecie co, taki zestaw dostać pod choinkę? No ja bym się cieszyła. Otwieramy sobie kolejne i mamy paletkę pełnych wymiarów. Paletkę. Znowu mamy maty, błyski, dużo złota. I pokażę Wam jeszcze tą paletkę z bliska. Popatrzcie, piętnaście pięknych odcieni. Zostały nam jeszcze dwa pudełka. Po takich paletkach to ja nie wiem, czym oni nas jeszcze chcą tutaj zaskoczyć, ale otwieramy. Mamy kolejną paletkę, ale słuchajcie, idealna na jesień. Wow, popatrzcie na ten kolor! Mamy dużo złota, mamy brązów, ale słuchajcie, ten pomarańcz to normalnie wygrał wszystko dzisiaj. Zostało nam tylko jeszcze jedno pudełeczko, kurczę, ja bym mogła otwierać Makeup Revolution codziennie. I na koniec pełnych rozmiarów paleta z różami i z rozświetlaczami. Paletka i bardzo taka uniwersalna, wydaje mi się, że każdy znajdzie swój odcień. Na przykład ja y, wolę jednak takie bardziej brzoskwiniowe odcienie, tak bardziej w tą stronę, ale są też róże, które na przykład też można użyć jako cienie. Oczywiście znowu mamy złoto, tutaj takie złoto szampańskie, zaraz się do niego dobiorę. Widzicie to samo co ja? Popatrzcie, jaka tafla, wow. I na dzisiaj niestety już koniec, dzisiaj krótszy odcinek, ale widzimy się już bardzo, bardzo szybko. Kto zgadnie, jaki kalendarz otworzę następny. Do zobaczenia, kochani, cześć!